Witam Was bardzo serdecznie w ten poranek. Taki deszczowy, wieczny, ale ciepły. Ciepły, bo jest tam kilkanaście stopni. Także, także witam Was bardzo serdecznie z mojego stapińskiego lasu. Las Łański. Sekret trzeźwego życia. No to jest... To była długa droga do tego, żeby, żeby zobaczyć, jak można żyć szczęśliwie. Wiecie, ja żyłem w takiej, w takiej bańce przekonany, że świat od dzieciństwa skupiony jest tylko na, na jakiejś takiej materii. Na tym wszystkim mama od, od młodych lat byłem, tak była sama, miała nas czwórkę, wychowywała nas i zawsze krzyczała o pieniądze, gdzieś tam o, o, o. Wszystko się opierało na e, takie emocje negatywne, e, potrzeby takie naprawdę przetrwania i, i chodziło o pieniądze. W mojej głowie powstało, że jak ja stworzę rodzinie zabezpieczenie finansowe i tak dalej, to, to będę, będę szczęśliwym człowiekiem. Czyli miałem taki cel prosty, dom, jakaś firma i, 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 i rodzina, i wszyscy będą bezpieczni, ja będę robił co chcę, nie? I tak się stało dosyć szybko gdzieś tam. Cele zostały zrealizowane bardzo szybko. Miałem dwadzieścia siedem lat, miałem dom, rodzinę, dzieci. Wiecie, firma się kręciła, te przysłowiowe dwa samochody w garażu. I pustka. Bez sensu. I to był już taki okres mojego życia zaczął, kurczę, taki, taki picie bez sensu, nie? Bo wcześniej piłem i miałem wytłumaczenie, że, że to tak trzeba, bo sprawy załatwiam, bo tak świat funkcjonuje. Innego życia nie znałem, nie? I wtedy, i wtedy, kiedy już wybudowałem ten dom, firmę rozkręciłem, te przysłowiowe dwa samochody, była pustka. Nie mogłem sobie miejsca znaleźć. I wtedy to moje picie z weekendowych, takich parodniowych, poszło w ciągi dłuższe, gdzie już po trzech latach już nie potrafiłem sam z ciągu wyjść. I, i trafiłem do szpitala na odtrucie, żona mnie zawiozła. I tam usłyszałem, że jestem alkoholikiem i wtedy stało się moje piekło. Ja sobie nie wyobrażałem innego życia. Nie znałem i nie chciałem szukać innego życia. Sześć lat e, nie piłem zaparte, po parę miesięcy ciąg, lekarz, odtrucie, odrabianie strat i takie błędne koło. Nie mogłem sobie w miejsca znaleźć. No, to był okres taki najbardziej nieszczęśliwy w moim życiu. Pić się bałem, bez picia sobie życia nie wyobrażałem. Wiecie, i zacząłem szukać pomocy. Trafiłem na Na Monikę, pracę wewnętrznym dzieckiem, a więc wykrzyknik szukaj przyjaciół, znajdziesz ich w A A, nie? I tam poszło z przekonaniem, że będę kontrolowanie pił. Wiecie, ale to było miejsce, gdzie znalazłem alkoholików, w oczach trochę wyglądali inaczej, byli szczęśliwi. Pomimo mi się wydawało, że mają nudne życie, nie? Bardzo nudne i ktoś mi powiedział, chodź dziewięćdziesiąt meetingów, zobaczysz, co się stanie. I tak uwierzyłem w to, chodziłem. Zaczęło fajnie być, zacząłem mieć przyjaciół, zaczęła dieta działać, zaczęło, zacząłem sport uprawiać, ale jeszcze miałem z tyłu głowy tę bańkę tamtego życia, nie? I nie chciałem tego puścić, bo innego nie znałem. Ale znałem już mnóstwo ludzi, którzy byli szczęśliwi, nie pijąc alkoholu, inne życie, wiecie, i to sek... Ja przyszedł ten moment, gdzie ja powiedziałem, że zrobię wszystko, dosłownie wszystko, żeby do tego życia nie wracać. I, i zacząłem zmieniać swoje życie, nie? I wychodzić z tej bańki takiego, takiego uzależnienia, tam stylu życia mojego, którego zawsze nie chciałem puścić, bo nie znałem innego. I tu w wspólnocie poznałem inne życie i uczyłem się. To jest sekret, sekret trzeźwienia mój jest taki, że przyszła decyzja, że można, zauważyłem, że można inaczej żyć, a później przyszła decyzja, że ja też tak chcę żyć, nie? I to, i to z Bożą pomocą powierzyłem się. Najpierw zaufałem, że jest coś większego ode mnie. Powierzyłem się i zacząłem trzeźwieć. I to jest, to jest sekret mój taki, że, że zaufałem, że można inaczej żyć innym alkoholikom, którzy byli szczęśliwi w tym swoim trzeźwym życiu. Jak się dziś czuję? Świetnie, fajnie. Spacerek trochę deszczowo wiecznie, ale jest, tak jak mówiłem wcześniej, ciepło. Jest mi dobrze, fajnie. Na spacerku z moim psem. Zija! Pomachaj ogonem. Tak jest. Trzymajcie się ciepło. Miłego dnia. Hej.